Dzień dobry, witam wszystkich odbiorców naszych szkolnych mediów. Kontynuujemy cykl Curie w czasach pandemii. A naszym dzisiejszym gościem jest pani Agnieszka Hanke, nasz szkolny psycholog. Bardzo cieszymy się, że zgodziła się pani odpowiedzieć na kilka naszych pytań. Niestety dalej przez ekran możemy ze sobą porozmawiać, natomiast miejmy nadzieję, że jakoś się to wszystko unormuje i będziemy mogli wrócić do szkoły i porozmawiać ze sobą face to face, twarzą w twarz, choćby na szkolnym korytarzu. Pozwolę sobie zadać pierwsze pytanie. Jak Pani zdaniem pandemia wpłynęła na relacje międzyludzkie?
Pandemia w ogóle totalnie zaskoczyła wszystkich. Można powiedzieć, że nas sparaliżowała, tak? Bo żyliśmy sobie w przewidywalnym świecie, potrafiliśmy przewidzieć tutaj, jak będzie wyglądał każdy dzień i tu nagle był taki wybuch, tak, tej pandemii, która wpłynęła znacząco na wszystkie sfery naszego życia, tak? I tutaj na ekonomię, i wiadomo, na edukację, na sposób tutaj spędzania wolnego czasu, na dostęp, nie wiem, choćby do dóbr kultury, czy korzystania z jakiejś rekreacji. Natomiast jeśli chodzi o relacje międzyludzkie, no to kluczowe znaczenie tutaj w tej sferze właśnie ma pandemia, no bo tak, człowiek z zasady jest istotą społeczną. Tak, a tutaj nagle została nam odebrana ta możliwość realizowania właśnie tej potrzeby kontaktowania się z innymi, wchodzenia w relacje, utrzymywania starszych relacji bądź wchodzenia w nowe. Mogliśmy to oczywiście sobie kompensować poprzez właśnie różnego rodzaju media, właśnie poprzez łączenie się online i tak dalej, ale wiemy, że nie jest to to samo, bo nie możemy właśnie realizować tych takich potrzeb emocjonalnych, właśnie związanych chociażby z tym kontaktem fizycznym. Nie możemy się do kogoś przytulić, nie możemy kogoś dotknąć, nie możemy może dokładnie właśnie odczytać tonu głosu, czy może właśnie jakoś mimiki, tak? A to są po prostu takie bardzo, bardzo kluczowe dla nas elementy. Relacje społeczne też można rozpatrywać właśnie z perspektywy takich, inaczej na nie patrzeć z perspektywy różnych tutaj grup wiekowych czy grup społecznych. Właśnie szczególne znaczenie ma to właśnie wśród młodszych dzieci czy wśród młodzieży. Wśród młodszych dzieci jest tak, że właśnie nagle pojawił się taki dziwny twór jak nauka zdalna. Tak, wcześniej chodzenie do szkoły było czymś no niby tak codziennym, takim powszechnym, nikt się nie zastanawiał, po prostu tak jest, chodzimy do szkoły, no i to jest norma, tak, ale tu nagle właśnie okazuje się, że chodząc do szkoły Spotykając się codziennie z kolegami czy koleżankami, młodsze dzieci na przykład, uczą się różnych bardzo, bardzo ważnych społecznych umiejętności, kształtują kompetencje swoje takie społeczne, uczą się właśnie nawiązywać, podtrzymywać relacje, uczą się rozwiązywać konflikty, uczą się pracy zespołowej. Właśnie wśród starszych dzieci bądź młodzieży takie właśnie kompetencje też są kształtowane, właśnie jak praca zespołowa, współpraca, nawiązywanie relacji, ale też wśród starszych osób, właśnie wśród młodzieży jest też tak, że buduje się też tożsamość człowieka poprzez przynależność do różnych grup społecznych, czy też właśnie realizowanie siebie w różnych rolach, czy to ucznia, czy to kolegi, czy to właśnie, nie wiem, jakichś takich bliższych relacji emocjonalnych typu, nie wiem, dziewczyna, chłopak, czy nie wiem, chociaż tak jak wy jesteście teraz w roli, tak, czy prezentujących, czy przepytujących, właśnie poznajemy siebie, tak? Poznajemy nasze mocne strony, nasze słabsze strony, patrzymy na siebie też trochę właśnie z perspektywy innych, obserwując ich relacje, ich reakcje na nasze zachowanie. Przez to też budujemy właśnie nasze poczucie takie własnej wartości. Możemy trenować te nasze takie kompetencje społeczne. Właśnie o czym jeszcze zapomniałam wspomnieć, jeśli chodzi tutaj o relacjach międzyludzkich, tak ogólnie, już nie mówiąc o grupach wiekowych. Jest też tak, że normalnie przed pandemią było tak, że nie wiem, jak wychodzimy gdzieś, poznajemy nową osobę, jesteśmy jej ciekawi, tak? A teraz właśnie możemy bardziej się kierować gdzieś tam lękiem, taką powściągliwością. Na drugiego człowieka można też, czy też niektóre osoby mogą patrzeć jako, no niestety, potencjalnego nosiciela wirusa, tak? Więc no, może być tak, że może być w nas więcej tutaj tego lęku.
Jak Pani zdaniem pandemia wpłynęła na kondycję psychiczną ludzi, zwłaszcza młodych?
Mhm. Okej. To znaczy tak, na pewno jest tak, że zauważalne jest, możemy wszyscy, tak, zauważamy, że pewnie negatywnie, tak, z uwagi też na nasze samopoczucie i pewnie specjalistyczne gdzieś tam tutaj dane też na to wskazują, że jednak jest to negatywny wpływ tej pandemii.
Ja rozmawiając też tutaj z koleżankami, z terapeutkami, tutaj właśnie w naszej poradni psychologiczno-pedagogicznej, właśnie też byłam ciekawa ich spostrzeżeń. I tutaj pojawiły się takie głosy, że tak, na pewno można powiedzieć, że gdzieś zauważalny jest wzrost jakichś zaburzeń tutaj depresyjnych, tak, no bo wiadomo, trudno jest gdzieś tam nam bardziej optymistycznie patrzeć w przyszłość. Z drugiej strony może być tak, że osoby, które odczuwały jakiś taki lęk społeczny, bardziej bały się gdzieś tam wychodzić do innych, rozmawiać z innymi, w środowisku domowym mogą się czuć bezpiecznie i komfortowo, bo wszystko jest przewidywalne, bezpieczne i tak dalej. Aczkolwiek z drugiej strony tutaj jest taka pułapka, bo mogą przez to właśnie nie chcieć wychodzić na zewnątrz i trenować tych takich swoich kompetencji społecznych, tak? Także to tak. Jeśli chodzi o właśnie taki początkowy wybuch tej pandemii, to zostaliśmy postawieni w takiej sytuacji, że właśnie zostaliśmy zamknięci w domach i to też jakby wpływało na nasze samopoczucie, bo tak, w sytuacji, gdy żyjemy w atmosferze, znaczy tak, w naszym rodzinnym domu czujemy się dobrze, komfortowo, nasze relacje z najbliższymi są pozytywne, wtedy jakby w tej sferze, tak, czy w tej atmosferze domowej mogliśmy powiedzieć, że czujemy się dobrze. No oczywiście poza tymi sytuacjami, gdzie właśnie no nie mogliśmy wychodzić sobie na te zakupy, czy gdzieś tam się spotykać, czy gdzieś tam tak realizować sobie jakichś tam fajnych wyjść. Natomiast inaczej się ma sytuacja, gdy osoby były zamknięte właśnie w środowisku domowym, gdzie te relacje między rodziną no nie były pozytywne, tak? Gdzie na przykład, nie wiem, no nie mówię już tutaj o sytuacjach przemocowych, ale właśnie takie konfliktowe właśnie, czy <clears throat> po prostu odczuwalne jako nieprzyjemne te relacje, no wpływały niekorzystnie na funkcjonowanie osób poprzez właśnie to, że trzeba było siedzieć też w domu i nie można było wyjść i na przykład z kimś o tym porozmawiać, czy właśnie odreagować w jakiś sposób, tak, to napięcie, które się pojawiało.
Dobrze, więc czy świat po pandemii będzie inny? Jeśli tak, to jaki według Pani?
Znaczy trudno stwierdzić, tak, bo nikt nie jest w stanie, nikt właśnie z nas nie jest w stanie przewidzieć, jak będzie ta przyszłość wyglądała. Teraz, tak, kiedyś kierowaliśmy się naszymi takimi planami, tak, długofalowymi, gdzieś tam sobie potrafiliśmy to uporządkować, ułożyć w głowie. Natomiast teraz bardzo trudno nam te takie plany długofalowe gdzieś tam sobie snuć, bo właśnie jesteśmy ograniczani poprzez jakby nagłe też decyzje rządu, czy też właśnie, nie wiem, gdzieś tam informacje płynące z innych krajów, takie ogólne o przebiegu całej pandemii. I trudno jest snuć te długoterminowe plany, także musimy się właśnie gdzieś tam na bieżąco adaptować do tych sytuacji, które mają miejsce i myślę, że fajnie byłoby się skupić gdzieś tam na tych takich naszych planach, które mamy takie krótkoterminowe.
Czy ma może Pani jakieś wskazówki, jak żyć, żeby nie zwariować w tym dla nas wszystkich trudnym czasie, jak funkcjonować oraz jak przetrwać?
Zawsze jest tak, że dobrze jest zdawać sobie sprawę z tego, jak my się czujemy i obserwować troszkę swoje właśnie samopoczucie. Czy jeśli na przykład, co często właśnie bywa trudne, nieraz jest tak, że ktoś nam musi powiedzieć, słuchaj, coś się z tobą dzieje, tak, albo widzę, że ostatnio chodzisz, nie wiem, przygnębiona czy przygnębiony. Ciężko jest nam gdzieś tam to zauważyć. Dlatego myślę, że ważne jest obserwowanie siebie, tego swojego samopoczucia, właśnie też porozmawianie z innymi, czy to z najbliższymi i tak dalej. A jeśli utrzymują się takie stany, gdzieś tam dłuższe czy poważniejsze, bo też tak może być, to zawsze, czy to w pandemii, czy nie w pandemii, tak, to warto jest właśnie nie bagatelizować sprawy i właśnie czasami warto się też udać do kogoś, tak, do specjalisty. U nas w poradni jest możliwość cały czas właśnie konsultacji psychologicznych, czy też podjęcia tutaj psychoterapii. Jest też tak, że właśnie uczniowie na terenie szkoły mają możliwość spotkania się z paniami pedagog. Także warto korzystać i też no, mieć świadomość, że takie stany nie przechodzą i czasami po prostu trzeba odpowiednio wcześnie zareagować.
Jak zachować dobrą kondycję psychiczną? Raczej mieć pełną świadomość zagrożenia i na bieżąco śledzić informacje właśnie związane z pandemią, czy raczej udawać, że nic wielkiego się nie dzieje?
To znaczy tak, jest tak, że niektóre osoby mogą mieć po prostu potrzebę, tak, kontrolowania informacji. Potrzebują to wiedzieć, potrzebują być doinformowane i nic w tym złego. Natomiast trzeba mieć świadomość właśnie, wydaje mi się, wpływu tych informacji na nas, tak? Jeśli obserwuję, że jednak tak, kieruje się bardziej lękiem, no to może dobrze gdzieś tam jednak zachować ten zdrowy rozsądek i trochę dystans do tych wszystkich informacji, które do nas napływają, co nie znaczy, że no, trzeba je bagatelizować, no bo nie, bo sytuacja jest jednak poważna. No myślę, że tutaj w poprzedniej mojej wypowiedzi tutaj też odpowiedziałam na to pytanie, tak? Także jak tutaj reagować i tak dalej. Także to tak, no nie możemy po prostu dać się zwariować, że tak powiem, i gdzieś tam zachować ten zdrowy rozsądek cały czas, tak?
To już by było na tyle, jeśli chodzi o pytania. Dziękujemy za ten jakże dodający otuchy wywiad. Reasumując słowa pani psycholog, obserwujmy siebie i nasz stan zarówno psychiczny, jak i fizyczny. Powtórnie dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.